No, witajcie, witajcie moi mili. Poniedziałek. Wczoraj były urodziny lutego, to dziś będą urodziny marca, trzeci, trzeci. A wczoraj szaman zrobił drugi, drugi. No ale tak widzicie, to jest z poczuciem szamańskiego czasu. W ciągu jednego dnia jest, mija miesiąc. E, także czasami się tak robi. Oj, chyba muszę przestać jeździć. E, w każdym bądź razie dzisiaj chyba już bez pomyłki ten trzeci marzec. No i czwarty kin na centralnej kolumnie nam się dopełnia. Żółte rezonansowe ziarno. Dziś dostrzegam rozbieżności pomiędzy zdrowym rozsądkiem a poglądami mojego wszechwiedzącego ego. Dziś ćwiczę cierpliwość w stosunku do siebie i najbliższych. Rzucam nowe nasienie w glebę i pragnę, aby wykiełkowało z niego. No jak ktoś ma jakieś marzenie, to tu trzeba ponoć go zasadzić. To, co wyrośnie, odsłoni prawdziwą naturę. Tylko czy starczy zapału do wypielęgnowania tego, co się zasieje, czy tego, co zasiałem? No, myślę, że warto, słuchajcie, bo zostaje jeszcze od jutra sześć dni do połowy matrycy, a potem, a potem trochę się ta przekładnia o sto osiemdziesiąt stopni obróci. De facto wystartuje w odwrotną, ruszy ta lokomotywa w odwrotną stronę, może nie w odwrotną, ale ten potencjał zacznie się aktywować gdzieś około, około przesilenia, jak to szaman zapowiada, ale słuchajcie, te dwadzieścia dni czy szesnaście raptem, które zostały, nie ma co czekać, tylko no jednak traktować ten czas jako taki złoty, dany nam po to, żeby, żeby zostawić to wszystko, co w pewien sposób jeszcze jako takie nieprzerobione treści moglibyśmy przenieść do tego czasu, który nas czeka, czyli końca, końca, końca przełączeń i aktywacji właśnie tych potencjałów, które w tym czasie zainstalują się w polu każdego, każdego z Was. A ponieważ tych potencjałów będzie mnóstwo, no to dlatego warto to wszystko, co może jeszcze na nie mieć jakikolwiek wpływ, zostawić w tym czasie. I po to te dwadzieścia kinów centralnej kolumny jest takim, można powiedzieć, czasem przeglądu, patrzenia, odcyfrowywania tych wszystkich ech, niekoniecznie ech, u niektórych może mogą to być treści jeszcze aktywne, bo może wcześniej nie byli gotowi na to, żeby, żeby się z nimi zetknąć. W tym czasie może taka bardzo głęboka wiwisekcja wręcz całego okresu życia, może niekoniecznie całego, ale niektórych jego momentów ważnych, czasami wiążących się z bardzo odległym czasem, czasem dzieciństwa, mogą się nam przypominać różne, różne właśnie momenty w życiu, które były dla nas ważne, ale już dawno w zasadzie o nich zapomnieliśmy. I właśnie w taki sposób to się tutaj dzieje. Mamy ten, ten fraktal dwudziestu kinów, można powiedzieć, po to dany, żeby, żeby wręcz cała, całe życie mogło się tutaj ujawnić. No i co? No i już nie będę tego powtarzał na tysiąc pierwszy sposób po raz dwa tysiące trzydziesty ósmy, więc kto co z tego wyniesie i na ile skorzysta, to jest, to jest, można powiedzieć, jego sprawa. Ale, ale zachęcam, zachęcam i polecam, bo, bo ten czas na pewno się nie powtórzy, jak i żaden inny, jak i woda, do której się dwa razy nie wejdzie, no ale siłą rzeczy, siłą rzeczy tutaj szaman zastosuje kolejne fraktalenie się właśnie w ekranie, ponieważ dzisiaj nie udało się żadnych zdjęć zrobić, więc będzie się fraktalić pulpit szamana w komputerze, żebyście mieli kompatybilność również na tym poziomie tego przekazu i na poziomie właśnie podświadomym mogli i również wzrokiem zauważyć, jak się te treści powielają w pewien sposób. To może nie jest dobry obrazek do tego, żeby, żeby to się tak fraktaliło, ale Może troszeczkę powiększymy i wtedy będzie wiadomo, o co chodzi przynajmniej. Także, moi mili, zachęcam, zachęcam. Tym bardziej, że przestrzeń służy, no przynajmniej tutaj w tej szerokości europejskiej służy nam przestrzeń i natura swoją właśnie, swoim takim zmacerowaniem. No na poziomie takim społecznym mamy co mamy. Niektórzy się tym bardzo martwią, no ale można powiedzieć, że właśnie na poziomie społecznym w taki sposób manifestuje, manifestuje się wszystko to, o czym szaman mówi. Fraktalnie, tak jak to widzicie tutaj na obrazku. No i fraktali się fraktali, można powiedzieć, w nieskończoność po to, żeby te treści gdzieś tam zanikły w którymś momencie. Na każdym następnym poziomie jesteśmy bliżej źródła, można powiedzieć, i coraz mniej tego zostanie. I tutaj myślę, że ta, też tak to się zamanifestuje, chociaż no może się okaże, że, że jakiś kraj zostaje, zostanie pozbawiony e, niby swoich ziem. E, tutaj szaman nie będzie e, osądzał, czyje i komu się to należy. E, można powiedzieć, że to też, jak to zostanie rozwiązane, e, z pewnością będzie miało większy wpływ na to, co będzie się manifestowało w drugiej części roku. Myślę, że gdzieś tam od sierpnia, bo w lipcu niekoniecznie, na arenie międzynarodowej i niekoniecznie będzie się to tyczyło, tyczyło tylko Rosji i Ukrainy. No ale nie będę wyprzedzał faktów, bo, ale na pewno będzie dotyczyło Europy, więc myślę, że to też warto w tym wszystkim zapamiętać. O, tutaj Jola stwierdziła, że tak jak się podobno dzieje przed śmiercią. No, można powiedzieć, że ta metafora śmierci przy okazji tutaj tego pępka Tzolkin i ten centralnej kolumny, no, jest całkiem, całkiem przyzwoitą metaforą. Ja myślę, że powinniśmy w życiu umierać wiele razy. Wtedy po pierwsze nigdy by nas śmierć nie zaskoczyła na żadnym poziomie, a dzięki temu bylibyśmy świeżsi, bardziej otwarci i no, co siłą rzeczy Maksymalną, maksymalnie wiele rzeczy moglibyśmy się tutaj nauczyć. No bo nie tylko informacja jest w tym wszystkim ważna, ale można powiedzieć reset od czasu do czasu całego tego, całej naszej świadomości i ponowna, ponowna defragmentacja tego dysku i ona rzeczywistość, rzeczywi-, <laughs> rzeczywistość rzeczywiście, ona poszerza w sposób rzeczywisty naszą świadomość. Czasami są to trudne procesy i bolesne, tym bardziej, że tutaj dużo jest takich pól, które są bardzo mocno zahaczone w treściach, można powiedzieć, umysłu genetycznego, czyli w takich treściach ogólnych i w tych naszych indywidualnych umysłach, również w świadomości, to ma takie no, mocne reperkusje. Nawet jeżeli jesteśmy gotowi, żeby, żeby się tego pozbyć, to siłą rzeczy nawet wtedy, kiedy to przepracujemy, to jesteśmy, czy może nie tyle jesteśmy otwarci, co pozostajemy już permanentnie wrażliwi na tego typu treści, które aktywują się właśnie w polu, które nas otacza. Z czasem no, to pole, które nas otacza, jest coraz bardziej naszym polem. Oczywiście, słuchajcie, to wszystko zależy od tego, na ile nam i na jak długo tej otwartości i gotowości na ciągły wzrost świadomości wystarczy, czy, czy na ile będziemy na to gotowi, ale z czasem no, permanentnie nasze pole jest coraz większe, również z racji właśnie świadomości. I to tutaj też będzie się manifestowało coraz mocniej, w coraz bardziej spektakularny sposób. Bo tylko w taki sposób rzeczywisty uzysk tego okresu fali może się jeszcze na koniec powiększyć z tych marnych kilkunastu procent, dwunastu naprawdę marnych do przynajmniej, no nie będę mówić tutaj procentami, no ale najlepiej by było, jakby przynajmniej się jeszcze dwukrotnie to z, e, zwiększyło, biorąc pod uwagę taką mechanikę, to jest, są kiepskie szanse, natomiast właśnie z racji tego, że świadomości istot o tym największym, można powiedzieć, wzroście, czyli o największej świadomości post szczytu fali, staną się w pewien sposób niezależne od tego, co jest takim, taką średnią wypadkową w przestrzeni. I z racji tego to one będą tylko stymulować pozostałą część, natomiast pozostała część nie będzie obniżać i nie będzie powodować takiej inercji i zapadania się u tych, którzy, którzy tą świadomość odzyskali. W pewien sposób ten mechanizm zostanie zablokowany tak trochę jednostronnie, ale nie w sposób sztuczny, tylko właśnie w sposób naturalny, rozdzielenia się, można powiedzieć. Może nie tyle światów, bo to rozdzielenie światów to już dawno nastąpiło, jak to szaman mówił, natomiast no, te wiodące treści, które uzyskały istoty o najwyższej świadomości, będą, nie będą, musi szaman trochę zwolnić, żeby to wypowiedzieć w taki sposób, żeby to było ogólnie zrozumiałe, a nie z jakiegoś takiego, nie będzie możliwa ich już deprecjacja na żadnym poziomie. Żadne zasłony, które, czy manipulacja, która mogłaby zostać zastosowana bez względu na to, z jakiego poziomu, czy z poziomu Matrixa, czy z poziomu innych cywilizacji, czy innych świadomości, które też tutaj się bawią w różną taką hochsztaplerkę i bardzo często do tej pory tego typu treści wplatały swoją interpretację i taką, taką trochę stosowały tutaj no, zaciemnianie tych rzeczywistych treści. To się działo na wielu poziomach poprzez nie do końca autentyczne channelingi, czy takie modyfikowane, naginane jednostronnie poprzez inny sposób, inny sposób podawane treści do świadomości publicznej, poprzez technologiczną manipulację częstotliwościami świadomości, o tak to można powiedzieć, i to jest takie dość, dość adekwa-, adekwatne. Myślę, że szaman też o tym jeszcze będzie mówił, jak się to odbywało, trochę tytułem właśnie historii, tym bardziej, że te procesy jeszcze się uskutecznia. Teraz one przeszły troszeczkę, czy zarządzanie tymi sposobami przeszło trochę w inne miejsce, ale też są stosowane. Tylko niekoniecznie jest to skuteczne właśnie na tych, w stosunku do istot o najwyższej świadomości, natomiast na ogóle populacji bardzo dobrze się to sprawdza. No tu fajny przykład <laughs> Tomiego, jakie rozdzielenie światów, no ale fajnie. No dobra, moi mili, zrobiło się z tego szesnaście minut. Wbrew pozorom to takie dość mocne treści dzisiaj były, więc może wystarczy z poniedziałku. Na koniec właśnie żółtego rezonansowego ziarna. A od jutra może y, przybędzie nam, bo to już ostatnie sześć, sześć dni do środka matrycy, więc na pewno y, będzie wrzuta y, trochę innych treści y, i być może również na polu społecznym y, się tutaj do tych wydarzeń na Ukrainie coś dołączy, bo to tak powiem z perspektywy szamana to tak ubogo jest. Może z perspektywy ludzkich emocji, bo szczególnie Polacy to chyba mocno odczuwają, ale tak jak to powtarzam, dystans zachowajcie do tego, bo e, trzeba, myślę, że ta świadomość też e, powinna się objawić właśnie na tym poziomie, że wychodzimy już z tych, z tej zaściankowości również narodowej. No, dla niektórych to jest żywotne i naj, naj, najistotniejsze, no ale powiem tak, że, że to nie świadczy o wysokiej świadomości w tym momencie. To nie są treści wysokich lotów. No ale to już każde z tymi odczuciami polemizować nie będę.
To są bardzo, bardzo mocne pola, no i jak ktoś się czuje Polakiem, czy Rosjaninem, czy Amerykaninem, to stoi za nim potężny, potężny narodowy egregor, egregor treści, no, wybitnie niezwiązanych z świadomością, a często wręcz odwrotnie. No ale to na razie zostawimy. Wrócimy do tego jeszcze pewno wiele razy w najbliższym czasie. Życzę Wam dobrej nocy i zapraszam na jutro. Trzymajcie się.